Wesprzyj kanał i postaw wirtualną kawkę. Link w opisie.
Nie dokładajcie do tego, bo wiecie, jak jakiś anonimowy troll pisze, że tysiące ludzi zginęło i są pod wodą w samochodach. No to tak, to jest jakaś dywersja albo, albo jacyś psychopaci w sieci. Ale jeśli to się pojawia, później jest powielane przez posłów, to wtedy robi się dramat. Ci policjanci, którzy o tym informują w danej miejscowości, w danym mieście, na sztabie, w mediach, swoich przełożonych, swoich podwładnych. Jak oni się czują, jak myślicie, kiedy słyszą, widzą już nie troli, nie jakichś psychopatów, ale polityków, którzy mówią, o, to jest czterysta ofiar. Tusk ukrywa ofiary. Naprawdę pomyślcie przez chwilę, zanim zrobicie jeszcze raz coś takiego. Ja jestem do tego, ja jestem odporny, tak? Ja od lat słyszę wina Tuska, na mój temat możecie wszystko powiedzieć. Ale pomyślcie, jak dotykacie w ten sposób ludzi tam na miejscu.